Hej, hej ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Day of the Zombie. Yy, zaczynamy chapter dziewiąty. Oj, troszeczkę mi ścina, to dlatego, że, że jest pewien problem z, z moim komputerem, o którym teraz nie będę mówił. Ale to nieważne. Może, może mnie będzie tak ścinać bardzo. Um, obudzisz się, prawda? Nie, fajnie. Zamknąć drzwi, tam jest za ciemno, ja tam nie idę. Ciemno, nie idę. Otwórz drzwi. Tutaj możemy wejść? Możemy. Chodź. Okej, headshot. Fuck. Musiał wstać, no. Dobra, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Kto jeszcze wstanie? Kto wstanie? Kto wstanie? Ty wstaniesz. Dobra. Okej. Dobra, idziemy dalej. Zamkniemy drzwi. Będziemy kulturalni. Jak to, jak to mamy zabić więcej zombie? O co wam chodzi? Aha, jeszcze ty. Już? Be, już mogę? Już czy jeszcze? Jeszcze. Da fuck. Mhm. Ja tu, jak widzicie, staram się bardzo ostrożnie podejść do rzeczy. Znaczy, że, co ja mówię? Ostrożnie podejść do rzeczy. E, źle powiedziałem. Staram się jak najbardziej, że tak powiem, spokojnie podejść do tej rzeczy. I użyć jak najmniej ammo. O lol! Ja nie mogę. Kto mnie tam atakuje? Ty gadzie. Okej. Możemy iść już na pierwsze piętro. Słyszę gdzieś tego, tego dziwnego pieska, że tak powiem. Co, jeszcze tam ktoś jest?
No! Dobra. Idziemy na pierwsze piętro. Tutaj może być więcej niż jeden odcinek z tego, tego rozdziału też, ponieważ to też jest dosyć długi rozdział. Słyszę helikopter. Nie wiem, czy wy też go słyszycie, ale ja słyszę helikopter. Zapewne będziemy musieli się udać do tego helikoptera. A ja bardzo lubię się udawać do miejsca, wi- znaczy, <clears throat> żeby było wiadomo, gdzie iść. Nie lubię błądzić jak ostatnim razem. Okej. Fuck. Okej, to było epic z mojej strony. Aha, babka mnie nie uderzyła, bo nie miała czym. Okej. Tu gdzieś były potionki. Nie tu. Fuck! Aha, tu są potionki, dobra. No to idziemy dalej. O, hej, zombie. Pum. Tu jest co? Ammo, o. Dobra. Lol. Jakie tam się dziwne rzeczy dzieją. Kurde. Teraz nie wiem, z której strony nie zaatakują. Okej, babka jest. Hi! Cześć, cześć. Hi, hi, hi. Aha, to nie ta, to nie to ammo. Hmm. Szkoda. Ja bym sobie mógł przeładować już tą moją broń. Musimy oczyścić to piętro. Tak jak myślałem. Staniesz, no nie? LOL!
Czemu one mi spadają z sufitu W T F? Co się dzieje? Wypadł mnie stąd! Czy ta gra musi mnie tak straszyć? Nie znoszę cię, gro. O, jak to dobrze, to już końcówka. Jeśli ta gra by była dłuższa, to bym nie wytrzymał psychicznie. Okej, mam ammo. I znowu słyszę helikopter. Straciłem dużo ammo przez to, że się kilka razy... Okej, słyszę coś przez radio. Autosaving. Idziemy na drugie piętro. Ale zobaczę, ile mi zostało czasu. Kurde, tak szybko ten czas mija w tej grze. Tak jak mówiłem, znowu ten odcinek pójdzie na dwie części. No! Czemu to jest was aż tyle? Dobra, musimy używać teraz troszeczkę tego pistoletu. Hej, zombie. Czemu was było tam aż tak dużo? Okej, wiecie co? Mm, ja zakończę ten odcinek, ponieważ dalej już będzie ciężej. Albo nie, wiecie co? Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze chwilunie, naprawdę, dosłownie chwilunie. Okej. Tak, żeby wyjść, bo muszę wyjść na dach potem. Tak, żeby już prawie tylko wyjść na ten dach. W kolejnym odcinku tylko. I mieć już z głowy. Musiałeś się podnieść, nie? No musiałeś się podnieść.
I ammo, i ammo. Tak, ja słyszałem kilka razy ten helikopter i znając życie, e, wyjdziemy na dach, a ten helikopter po prostu spadnie. Nie zdziwiłbym się. Znając już troszeczkę tę grę, tak myślę, że to się stanie. Haha, tym razem nam się nie udało. Wy głupie zombie. Okej, ammo, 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 ammo. No! Musiałem aż tyle ammo użyć na tę cholerną zombiaczkę. Okej, już mogę iść na dach. What the hell? Tak, to, to na pewno był helikopter. To musiał być helikopter. Coś mnie od tyłu atakuje? A jak? Fuck. W nogę trafiłem. Nie mam M szesnaście. Okej, wiecie co? Ja to kończę, bo mi się kończy miejsce na dysku. Także zapraszam was do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków Day of the Zombie. Na razie.